Szczęść Boże, witamy w naszym kolejnym odcinku. Zdaje się, że już przedostatnim programu Po prostu Papież. Dzisiaj również, jak to przystało na nasz program, będziemy gościć niesamowitą osobę, jaką jest ksiądz wicerektor Sławomir Kołata. To wicerektor Wyższego Seminarium Duchownego Archidiecezji Krakowskiej i Diecezji Bielsko-Żywieckiej w Krakowie. Zanim jednak będziemy się z nim mogli skontaktować, jak to w zwyczaju już mamy, przytoczę wam, drodzy widzowie, bardzo krótką anegdotkę z życia świętego Polaka Jana Pawła II. Do księdza Józefa Tischnera zwraca się papież oczywiście. Ja ciebie, Józuś, zrobię biskupem. Józuś na to. Proszę Ojca Świętego, ja nie chcę być biskupem. I nie był. <laughs> No, także no, papież jakby bierze pod uwagę też życzenia przeciętnego kapłana, bierze na to uwagę, aczkolwiek wola Boża tutaj niejednokrotnie spełnia swoją rolę. No nic, co by nie odbiegać od meritum naszego spotkania dzisiejszego, ja już sięgam po telefon i będziemy się kontaktować z naszym dzisiejszym gościem, księdzem Sławomirem. Halo, halo? Szczęść Boże, księże Sławomirze. Prosiłbym księdza bardzo właśnie o podzielenie się tym spotkaniem, swoim doświadczeniem przeżycia pontyfikatu wielkiego papieża Polaka, świętego Jana Pawła II.
Muszę przyznać, że dzielenie się doświadczeniem spotkania z Janem Pawłem II wzbudza we mnie niezwykłe wspomnienia, niezwykłe emocje. Niech będą to trzy takie wydarzenia, które chcę wspomnieć. Pierwsze z czasów, kiedy byłem młodym klerykiem, na pierwszym roku seminarium w roku 1997 mieliśmy możliwość spotkania z Janem Pawłem II na dziedzińcu Pałacu Arcybiskupów Krakowskich na ulicy Franciszkańskiej. Każdy z nas z niezwykłym przejęciem oczekiwał na to spotkanie całym rocznikiem i pamiętam, że dość długo oczekiwaliśmy, aż Ojciec Święty do nas przyjdzie. Ktoś w tym czasie zauważył, że tam w oknie siedzi Ojciec Święty. Okazało się, że rzeczywiście on odmawiał brewiarz, był niezwykle skupiony, spokojny. Nie przejmował się jakimś planem swojej pielgrzymki, napiętymi godzinami, które wtedy rzeczywiście były bardzo mocno wypełnione jego aktywnością podczas każdej pielgrzymki i przybycia do Polski. To takie pierwsze wrażenie, kiedy odczułem jakąś niezwykłą aurę spokoju, ojcowskiej dobrotliwości, opieki. Kiedy już przyszedł do nas, to pamiętam, że zażartował, skąd wam się tyle wzięło? Kiedy zobaczył na nas nasz pierwszy rocznik, było nas wtedy prawie 60. Chwila rozmowy i potem zdjęcie, poszedł dalej. Krótkie spotkanie, niezwykle serdeczne. Drugie doświadczenie, co ciekawe, jego nieobecności, które bardzo dużo dało mi do myślenia. Otóż w 99 roku zaplanowana była podczas jego pielgrzymki msza święta na Błoniach Krakowskich 15 czerwca. Zgromadziło się wtedy tam 1,5 miliona uczestników liturgii i tuż przed Eucharystią ogłoszono, że Ojciec Święty źle się poczuł i nie przybędzie dzisiaj na mszę świętą. Kto inny będzie przewodniczył, a on będzie z nami duchowo obserwował tą liturgię przez łącza telewizyjne ze swojego apartamentu na Franciszkańskiej. I wtedy zadałem sobie pytanie, myślę jak wszyscy, którzy tam wtedy byli, czy ja tutaj przyszedłem dla papieża na tą mszę świętą, czy spotkać się z żywym Chrystusem? I tą swoją nieobecnością wtedy papież nauczył mnie, że to nie Jego mamy wychwalać, nie Jego mamy adorować podczas tych pielgrzymek, ale Boga, na którego On chce nam wskazywać jako dobry pasterz. I trzecie doświadczenie to już doświadczenie kapłańskie, kiedy w 2003 roku byliśmy całym rocznikiem w specjalnym takim czasie rekolekcji w drodze w Rzymie. I wtedy mieliśmy też możliwość spotkania się z Ojcem Świętym na osobistej audiencji. Kiedy szliśmy do Pałacu Apostolskiego, pamiętam po schodach, mijając poszczególne straże Gwardii Watykańskiej, mocno biły nam serca, jak to wszystko będzie wyglądało, jak będzie wyglądało całe spotkanie z papieżem. I pamiętam, kiedy weszliśmy do Biblioteki Watykańskiej, gdzie miało odbyć się to spotkanie, gdzie czekał na nas papież, to wszystko opadło, wszelkie jakieś emocje. Znowu jego aura, jego niezwykła, święta, wewnętrzna głębia pokazywała nam wszystkim, że to spotkanie jest niezwykle serdeczne. Przestaliśmy się przejmować tym, co się dzieje.
Emocje zupełnie stały się takimi bardzo spokojnymi i wtedy znowu refleksja, że ten człowiek uczy nas naprawdę bycia z drugim człowiekiem, że jego personalizm, to co wykładał, o czym często mówił, rzeczywiście realizuje się w jego życiu. Niezwykłe ojcostwo, tego się od niego uczyłem. Tego ojcostwa zresztą uczyłem się potem, czytając jego katechez, zwłaszcza o Bogu Ojcu, który wygłosił w latach 85-86 podczas audiencji generalnych w Watykanie. Pomocne mi to było przy pisaniu pracy magisterskiej, ale też przy kształtowaniu obrazu Ojca, pasterza i w tej perspektywie także spojrzenie na Boga Ojca, który jest naszym Ojcem w niebie. To takie doświadczenie Ojca Świętego Jana Pawła II Wielkiego, takiego go zapamiętam i za to, co od niego otrzymałem i od niego się nauczyłem, dziękuję.
Bóg zapłać bardzo serdecznie za podzielenie się tym swoim doświadczeniem spotkania, przeżywania tego pontyfikatu. No, bądź co bądź wyjątkowego papieża Jana Pawła II. Także wszystkiego dobrego życzę księdzu, dobrego dnia, z Panem Bogiem, do usłyszenia. Myślę, że na tym możemy zakończyć nasz odcinek programu Po prostu Papież. Również Państwu, Wam, drodzy widzowie, życzę wszystkiego dobrego. No i do zobaczenia, mam nadzieję, w kolejnym odcinku. Chyba już wtedy ostatnim. Także z Panem Bogiem.